Dzień dobry Państwu. Chciałem Państwa powitać na kolejnym naszym odcinku programu Między Nami Sąsiadami. Chciałem przedstawić prezesa zarządu Leszka Majewskiego, przewodniczącego Rady Nadzorczej Janusza Grzenkowskiego, pana radcę prawnego Adama Linkowskiego. Proszę Państwa, nie było dotychczas okazji, mimo że to nie jest pierwsza nasza audycja, do takiego krótkiego ocenienia powrotu do spraw, jakie toczyły się na przełomie 2010-2011, tych zawieruch, postępowań sądowych, zwolnień, odwołań Rady Nadzorczej, odwołań zarządu. Chciałbym takie małe kalendarium zdarzeń tutaj przy pomocy zaproszonych gości przeprowadzić. Jaki to miało wpływ czy koszty na działanie spółdzielni. Chciałbym zapytać, jaki powód był i jakie skutki ponieśliśmy z nieudanego walnego z 2010, gdyż nie wiem, czy część uchwał nie uchwalono, czy nie przyjęto wyborów. Który z panów by chciał w tym temacie?
Zawirowania w spółdzielni mają początek w zwołanym na czerwiec 2010 roku walnym zgromadzeniu. Walne zgromadzenie wybrało nieskutecznie wówczas skład nowej Rady Nadzorczej na nową kadencję. Rada Nadzorcza, która w wyniku wyborów spotkała się, wybrała również zarząd. Skoro sama była nieskutecznie wybrana, to i zarząd nie był powołany w sposób prawidłowy i z tych względów sąd rejestrowy w wyniku postępowania rejestrowego odmówił zarejestrowania ówczesnego składu Rady Nadzorczej, a następnie składu zarządu. To spowodowało, że w okresie pod koniec 2010 roku zaistniał taki stan prawny, że spółdzielnia nie mogła prowadzić swoich spraw, ponieważ nie miała należycie powołanych organów w postaci zarządu oraz Rady Nadzorczej. W związku z czym został powołany w spółdzielni pod koniec roku kurator w osobie aktualnego prezesa pana Leszka Majewskiego. Kurator wykonał swoje zadanie, a jego zadaniem było doprowadzenie do powołania w sposób prawidłowy wyborów do Rady Nadzorczej, a następnie do powołania zarządu. Kurator skończył swoją działalność na przełomie lutego i marca 2011 roku. W wyniku wyborów została wyłoniona nowa Rada Nadzorcza, która została zarejestrowana ostatecznie w Krajowym Rejestrze Sądowym. Ta rada przeprowadziła konkurs na członków zarządu i wybory doprowadziły do powołania zarządu, który został również ujawniony w KRS-ie. Następnie doszło do zwołania zebrania przedstawicieli członków, które uchwaliło wreszcie i prawidłowo statut spółdzielni, który został również zarejestrowany w KRS-ie. I od tego czasu w zasadzie zawirowania organizacyjne się zakończyły. Od tego czasu możemy odnotować dość spokojny i dobry czas dla spółdzielni pod tym względem.
Proszę Państwa, tytułem uzupełnienia warto by dodać, że prawomocne postanowienie Sądu Rejestrowego o odmowie odnotowania tego składu Rady Nadzorczej wybranej w czerwcu 2010 i później powołanego przez tą Radę Zarządu dotarło do spółdzielni w grudniu i stąd data, od której zacząłem działać jako kurator, a więc była to data 22 grudnia. Dlatego ja chciałbym tutaj tylko jedną rzecz odnotować, że to, że nieskutecznie, tak jak pan mecenas tutaj określił, zostały powołane te organy, nie leżało po stronie winy tychże osób, tylko mówię, nikt nie przypuszczał, że sąd rejestrowy odmówi tej rejestracji.
Chciałem się zwrócić do pana przewodniczącego Janusza Grzenkowskiego. Pan był członkiem Rady Nadzorczej, co? Jednym z niewielu, którzy nie zostali odwołani, ale ponieważ skuteczność tamtego zebrania w 2010 roku walnego była nieskuteczna, w związku z tym nie zmieniła to postaci rzeczy i w tej, co później została odwołana Rada Nadzorcza, został pan przewodniczącym i po okresie wprowadzonym przez kuratora spółdzielni, który powołał nowe organy, pan również jest przewodniczącym Rady. Ale w tym okresie, gdy dochodziliśmy do tego zbędnego roku 2010, który spowodował tyle złych rzeczy, gdzie przez kilkanaście miesięcy nie można było powołać członków zarządu. Pełnili oni obowiązki oddelegowani z Rady Nadzorczej. Ja rozumiem, że to raczej chodziło od strony finansowej i nasz człowiek, nasz wierny. Jak również niewłaściwie odwołano członków zarządu, czy przekazano tą spółkę ELPO, prawda? Powołano tą spółkę ELPO i oddelegowano wszystkich pracowników. Pan był tego naocznym świadkiem. Może pan te trzy przynajmniej zdarzenia w jakiś sposób skomentować. I dlaczego o tym mówię? Bo właściwie to nie warto byłoby do tego wracać. Ale ci ludzie, którzy tyle nam jednak mimo wszystko zła uczynili tej spółdzielni, w tej chwili się organizują i przygotowują do jakiejś ofensywy, przywrócenia tych błędnego tego okresu, złego okresu dla naszej spółdzielni, gdzie coś takiego jak prawo to tak czasami bywało, a czasami nie.
Dziwne to były czasy za poprzedniego zarządu, a raczej Rady Nadzorczej, ponieważ w tamtej radzie, jak wszyscy Państwo wiecie, przewodniczył Romuald K., który nie wiadomo dlaczego za wszelką cenę starał się część Rady Nadzorczej ustawić przeciwko tamtejszemu zarządowi, gdzie w trybie prawie że natychmiastowym, bez jakichś ważniejszych przyczyn odwołano prezesa zarządu, był to pan Niżnowski, i w bardzo krótkim po tym czasie odwołano jego też zastępcę, pana Radkiego. Po odwołaniu pana Radkiego, pan Radki oczywiście założył sprawę w sądzie, w sądzie sprawę wygrał. Zostaliśmy zmuszeni do zapłacenia mu odszkodowania za okres nieuzasadnionego wypowiedzenia i zwolnienia go z pracy. Spośród członków Rady Nadzorczej powołano do składu zarządu właśnie jedną z pań, która była członkiem Rady Nadzorczej i na wiceprezesa też drugą panią, która była członkiem Rady Nadzorczej. Niewiadomych przyczyn przez trzykrotnie bodajże przedłużano kadencję tych osób, które nie wiem, czy były kompetentne do zajmowania tego stanowiska, ale za wszelką cenę starano się te osoby utrzymać, jakby to powiedzieć, jako zarząd tej spółdzielni, które oczywiście były wynagradzane jak poprzedni zarząd. Po długim czasie ogłoszono konkurs na prezesa Rady Nadzorczej, przepraszam, prezesa zarządu i proszę Państwa, żenujące było, sam konkurs był ogłoszony w taki sposób, że To jest żałosne, nie chciałbym już o tym opowiadać, ale materiały są na pewno do wglądu w spółdzielni, gdzie jakby to powiedzieć, wygodne kandydatury ówczesna pani prezes zarządu sama odrzuciła, stwierdzając, że są braki formalne, do czego uprawnień oczywiście nie miała. No, do dnia dzisiejszego, z tego co mi wiadomo, jest prowadzone postępowanie prokuratorskie, między innymi o te sprawy także.
Dziękuję, panie przewodniczący. Chciałem się zapytać, czy toczą się jakieś postępowania wyjaśniające, czy prokuratorskie, czy jakiekolwiek, czy wewnątrz tutaj spółdzielniane, tych właśnie spraw, co do których były uzasadnione jakieś zastrzeżenia, czy działanie na szkodę spółdzielni przez członków zarządu czy Rady Nadzorczej.
Proszę Państwa, obecnie toczy się, z tego co mi wiadomo, śledztwo prokuratorskie prowadzone przez prokuraturę rejonową w Gdańsku w sprawie zgłoszonej przez spółdzielnię, a mianowicie znacznych strat finansowych, które powstały w wyniku przekazania grupy pracowników, konserwatorów do prywatnej firmy Elpo, która w konsekwencji obsługiwała spółdzielnię przez kilkanaście miesięcy. W tej sprawie są również wątki, o których wspominał pan przewodniczący, wyborów prezesa czy wielokrotnego przedłużania pracy członkom Rady Nadzorczej oddelegowanych do pracy w zarządzie spółdzielni, ale jako wątki sprawy. Śledztwo to zostało wznowione, było umorzone przez prokuraturę, jednak sąd po zbadaniu ponownym sprawy nakazał prokuraturze rejonowej wznowienie tego śledztwa.
Czy pan, panie przewodniczący, nie widzi potrzeby, żeby jednak zwrócić się do uczestników walnego, do naszych członków z jakimś takim próbą, żeby jednak bardziej dokładnie przyglądali się kandydatom do organów, chociaż to tylko są uzupełniające wybory, że nie każdy okrzyk łapaj złodzieja jest prawdziwy, nie tylko, nawet jeżeli uznamy, że jest ktoś kryształowo uczciwy, to jednak kompetencje tu chyba nawet dalej, wyżej stoją nad prostotą, ale jednak uczciwością, ale jednak niekompetencją. Człowiek niekompetentny, choćby uczciwy, jest w stanie wpędzić spółdzielnię w znaczne koszty, w szkody, Po prostu z niewiedzy.
Szanowni Państwo, oczywiście tak jak tutaj wspomniane było, kryształowość człowieka jest bardzo istotna, aczkolwiek, jak tutaj było powiedziane, bardziej ważną cechą jest jego przygotowanie do pracy w Radzie Nadzorczej. Proszę Państwa, Rada Nadzorcza, jak sama nazwa mówi, nadzoruje pracę spółdzielni i powinna taka osoba bynajmniej mieć chociażby średnie pojęcie na ten temat, a zdarzały się przypadki jak poprzednich zarządów, jak w poprzednich radach nadzorczych, nie mówię o panujących, tylko ani o konkretnych, że po prostu wybierane są osoby, które potrafią wykrzykiwać jakieś dziwne hasła. W wyniku tego wykrzykiwania są potem sprawy sądowe, gdzie ktoś jeszcze jest karany, bo kogoś nazwał złodziejem, kogoś tym, a niektórzy wybierają takie osoby, bo myślą, że w spółdzielni się kradnie, więc jak ktoś krzyczy coś takiego, to znaczy, że on ma duże pojęcie. Nieprawdą jest, proszę Państwa, dlatego apeluję do Państwa, by wybierając jakiekolwiek jednostki, a będą teraz te wybory uzupełniające, rzeczywiście przyjrzeć się kandydatom, jakie jest przygotowanie zawodowe, czy oni dysponują czasem, żeby uczestniczyli w tych posiedzeniach Rady Nadzorczej, bo wybieranie kogokolwiek spowoduje znowu, że dojdzie do takiej sytuacji, jak miały to miejsce w czasie poprzednim miejsce. Dziękuję.
Szanowni Państwo, zbliża się walne i jak co roku będziemy wyjaśniać i prowadzić dyskusję co do sumy najwyższych zobowiązań upoważniających zarząd do zaciągania takich zobowiązań. I skorzystajmy może dzisiaj z tej okazji, raz, żeby powiedzieć, co to jest, i druga rzecz, czy za poprzedni okres rozrachunkowy zarząd się wywiązał i utrzymał w tym reżimie, jaki otrzymał od walnego zgromadzenia.
Proszę Państwa, rzeczywiście z sumą najwyższych zobowiązań w moim takim doświadczeniu, nawet w pracy spółdzielni, łączą się różne historie, czasem nawet takie anegdotyczne, dlatego że niewiele osób z reguły się zainteresowało, co to tak naprawdę jest. Otóż, proszę Państwa, to nie jest żadna zgoda na zaciągnięcie kredytu w takiej wysokości, czy zrobienie w jakiejkolwiek formie innego długu. Niemniej suma najwyższych zobowiązań to jest kwota, do jakiej zarząd może dojść w zobowiązaniach zarówno tych długo, jak i krótkoterminowych w wyniku zawartych umów, podpisanych ugód i innych wszystkich aktów prawnych, znaczy wszystkich cywilnych aktów, które zawiera w ciągu roku. W związku z tym w świetle takiej definicji to zdajecie sobie Państwo sprawę, że jest to jakby kwota dynamiczna, ona się zmienia praktycznie codziennie. Każda zapłata należności, które wynikają z zawartych wcześniej umów, powoduje obniżenie tej sumy zobowiązań w danym dniu. Podpisanie nowej umowy powoduje podniesienie.
tych zobowiązań. I nie ma co ukrywać, że rzeczywiście tą sumę przyjmuje się do uchwały na walnym z pewną rezerwą, dlatego że w ciągu roku przy tak dużej działalności gospodarczej mogą wystąpić jakieś nieoczekiwane sytuacje, a nie można dopuścić do tego, aby ta suma została przekroczona, bo to by było naruszeniem prawa ze strony zarządu. Chcę Państwu przypomnieć, że spółdzielnia Chełm prowadzi działalność inwestycyjną i to jest jedna z głównych przyczyn, dla których ta suma musi być dosyć znaczna. W ubiegłym roku, o ile pamiętam dobrze, była to kwota 15 milionów złotych, z czego ponad 8 milionów było przewidziane w kosztorysie inwestorskim na umowę zawartą z przyszłym wykonawcą budynku mieszkalnego. I podpisanie takiej umowy to jest już zawarcie zobowiązania finansowego. W związku z tym taka kwota już musiała być uwzględniona w ramach kalkulacji tej sumy najwyższych zobowiązań w uchwale, jaką podejmowaliśmy w ubiegłym roku. W tym roku taka kalkulacja również zostanie przygotowana, jakie przewidywane zobowiązania będą występowały w spółdzielni i przyjęta do projektu uchwały.
Jak dobrze rozumiem, to nie tylko inwestycje, ale inwestycje też. Zobowiązanie jest płatność wykonawcy i to, że wpłacają w międzyczasie przyszli członkowie czy mieszkańcy tego lokalu, to wcale nie zmniejsza sumy zobowiązań. Dopiero zasiedlenie budynku i rozliczenie się z wykonawcą powoduje wyzerowanie jak gdyby tego licznika. Podobna sytuacja jest z płaceniem za media. Jest to też, ale tu jest już dynamika zdarzeń, bo to jest cykl comiesięczny przeważnie wszystkich tego typu opłat i zarząd, żeby podpisał umowę na dostawę ciepła, wody, gazu, prądu, musi taką sumę mieć w uchwale walnego zgromadzenia, bo inaczej nawet nie ma możliwości zawarcia umowy. Nie może zgodnie ze statutem reprezentować spółdzielni w tym zakresie. Czy dobrze to zinterpretowałem?
Mniej więcej tak to rzeczywiście wygląda. Po prostu każde zawarcie umowy jest to dwustronne zobowiązanie stron do czegoś. Z reguły ze strony spółdzielni mieszkaniowej jest to zobowiązanie finansowe, a więc firma wykonawcza czy usługodawcza wykonuje roboty, czy też świadczy usługę, my się zobowiązujemy do zapłaty i te kwoty muszą być uwzględniane w sumie najwyższych zobowiązań, niezależnie od tego, z jakich źródeł, czy od państwa, czy z państwa wpłat, czy z wpłat przyszłych właścicieli lokali mieszkalnych w budowanych budynkach, niezależnie skąd te pieniążki będą pochodzić, to te zobowiązania i tak w tej sumie najwyższych zobowiązań muszą być uwzględniane.
Chciałem jeszcze zwrócić się do pani biegłej. Z dokumentu wynika, że zobowiązania i rezerwy na zobowiązania na dzień 31 grudnia 2011 wyniosły około 11 milionów złotych.
To by świadczyło, że zarząd nie przekracza, przynajmniej na ten dzień, nie przekroczył uchwały i w miarę bezpiecznej jak gdyby kwocie się trzyma uprawnień, jakie posiada.
Tak, zarząd się utrzymał w tej kwocie 15, jest 11 zobowiązań na koniec roku, ale te zobowiązania do końca zakończenia badania zostały rozliczone. Została jedna kwota do rozliczenia, 1 518 000 w stosunku do firmy Metrona za wodomierze zgodnie z umową, gdzie jest termin spłaty w ratach do 2019 roku, a pozostałe zobowiązania wszystkie zostały rozliczone na dzień zakończenia badania.
Dziękuję bardzo.